Hej, z tej strony Franek. Dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Jaki to jest tryb, Mateusz?
Cook Burgers.
No, Cook Burgers i ze mną jest Mateusz.
Cześć.
Pan Grzyb, Ryc Śmigły, generał Ryc Śmigły.
Haha.
Dobra, no to lecimy.
No.
O co w ogóle tutaj chodzi? Chwila. Always start with the plate. No to trzeba.
O, człowieka mam.
Co?
Mam człowieka.
<laughs> Nie, nie, co ty chcesz z nim zrobić? Co ty chcesz? Co? Nie, nie rób mu tego.
Osoba odwiedzająca miasto.
<laughs>
Chyba odwiedzająca olej.
Czekaj, wezmę drugiego.
O, ty nie odwiedzasz miasta, tylko olej.
O.
O, no, no. Hey, don't do that.
Dobra, kolejny wsadzony.
<laughs> Dobra. Trzeba ją teraz gdzieś schować.
Tylko czemu nie pisze, czy jest slightly cooked, czy nie?
Nie wiem. Franek, jak coś, to lodówki nie otwieraj.
Dobrze.
Bo tam jest człowiek. Ci biedni ludzie. Zostaw już tego człowieka.
<laughs> Nie.
O, patrz, on ma jakąś kurtkę z Phoenix Wright Ace Attorney. No, normalnie. Ale to dobrze wypowiedziałem.
No.
Dobra, kolejna osoba w lodówce.
<laughs>
Ile my już przestępstw popełniliśmy?
Dużo. Zaraz po nas jeszcze sanepid przyjdzie.
Interpol zaraz przyjdzie.
Pff. Ale tego nie widać, tej mojej koszulki.
No niestety.
Bo ja mam taką koszulkę z tego,
Z Interpolu.
z takiej kapeli rockowej.
Bo Franek należy do Interpolu.
Tak, należy do Interpolu. Dobra, co tam jeszcze? Mięso i sałata.
Telefon i tablet.
Co?
Telefon i tablet.
Aha. Jit.
Franek, a powiedz może widzom, co będziesz nagrywać w piątek 4 lipca, lutego.
A to niespodzianka jest. A to pewnie i tak po dacie się każdy spodziewa, co to jest.
No nie. No.
Aha!
Dobra, <laughs> dam tą sałatę na górę. Ty, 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 ty.
Kurwa.
Bo nie zaskoczyło mi, nie wiem czemu. Pewnie przez to, że zamiast położyć to po prostu wpierniczyłem.
Aha. Tu jest. Aha, dobra. Cześć. O.
That's not really what I ordered. Serio? No to idzie w siwy dym.
Ale oddawaj.
Siwy dym. To było to tylko po prostu w innej kolejności, więc no. Zaraz sam się staniesz swoim obiadem.
Ucieka, ucieka. Sam się staniesz swoim obiadem. To spocenie.
A ja też się wykąpię.
Aha. Aha. To źle wygląda z mojej perspektywy.
<laughs> O nie. <laughs> O nie.
Wyglądasz jak...
Weź ty tak zrób.
Chodź tu. On ma koszulkę z Interpolu.
Weź zrób tak, jak ja wtedy zrobiłem.
Czekaj, wezmę go od tyłu. O,
<laughs>
o kurda.
Dobra. A podłoż do kosza na śmieci.
Patrz. Pa.
Dobra, to jest niezdatny kąsek. Do śmieci ląduje.
Czarne.
O, czarny. <laughs> Ktoś się zesrał.
Nie lubię czarnych.
Ty rasisto. O, perfectly cooked.
No i dostaniesz demonetyzację przeze mnie, jak się z tym czujesz.
Nie wiem.
Aha.
To wcale nie tak, że nie mam możliwości zarabiania.
A, no to szkoda. Aha, bo ja kotleta wsadziłem do tego. Do mikrofalówki.
Weź tego. Ogarnij nam frytki.
Okej, okej. Przecież mamy frytki tu.
Ale frytki do gotowania w sensie, żeby było ugotowane.
Dobra.
Jeszcze kolejny ser. A to jest perfectly cooked, ok. Wszystkie są perfectly cooked. Okej. Cyk. Czemu ten ser się tak kręci?
Helikopter, helikopter.
Eat.
Tylko trzeba uważać, bo jak sanepid przyjdzie, to nie będzie ciekawie.
No.
<laughs> Zamknę całą łajbę i tyle z tego biznesu. I zakończy się taki biznes. Ale kto jest niecierpliwy z frytkami? O, dobra, proszę. No, pieniądze.
Zabieram twoje ciężko zarobione kokosy.
Super. Ja 10 dolarów <laughs> zarobiłem.
Sanepid chyba też się przyczepi do pensji pracowników.
Tak.
Ale to najmniej ważna rzecz.
To nie, to urząd skarbowy się do tego przepierniczy.
Ach. <laughs> Cały rząd nas goni. Sanepid się przypierdzieli, urząd skarbowy.
A ja włożę wszystko do wody jeszcze później.
Co jeszcze? Kurwa.
Ser wodny. O. I mój ulubiony.
Aha. Ty kurwa robisz jakąś zupę mleczną.
Tak.
Pamiętam jak w Cooking Simulator zrobiłem kiedyś jakąś zupę mleczno-rosołową.
Ja bym jeszcze później może kiedyś zrobił film z Overcooked, bo to tam wtedy też by było jaja. Kup se kiedyś Overcooked.
O właśnie, ta gra to jest takie Overcooked na sterydach.
No. Pa jak idealnie mi się bułka przy tego zrobiła, patrz.
Gdzie? Jesteś zjebany. It was exactly what I ordered. No i co z tego, że exactly what I ordered i tak idziesz do oleju. Nie, a na piec sama poszła. No dobra, mi to pasuje.
O, a teraz i sam idziesz na piec. O tu. O.
Aha.
<laughs> Nie. O nie. Dawaj, pozbywamy się później wszystkich klientów.
Wiesz, do nas chyba jeszcze się przyczepi policja. Mysz. Patrz, gość, kolega.
O, kolega. Dawaj, <laughs> dawaj go. Dawaj, <laughs> usmaż gnoję.
Slightly fried. Slightly fried.
Package containing ingredients. Yeet!
<laughs> Ehem. Ogólnie to ja mam jakąś gruźlicę, nie? No.
No, Arthur Morgan be like.
Arthur Morgan.
Ja tu robię rozpierdziel.
O, mamy mysz już zrobioną, perfectly fried.
<laughs> Dawaj, sprzedaj ją.
Mogę ją na talerz dać?
To zamiast mięsa ją daj. <laughs> Zamiast ją mięsa podaj na bułce.
Nie da się.
Czekaj.
Nie da się myszy, no. No to do kosza.
Czekaj. No nie, czemu?
Bo nie da się jej. Ona jest jakaś, nie wiem, inna, że jak się jej nie da.
Jest czarna.
O właśnie, to jest głupie. Nie wiem. Okej, może jednak nie będę tylko mówić.
<laughs> Pewnie będzie it is not exactly what I ordered przez to, że pomyliłem bułki.
Aha. No to odwróć se, ziomek, no. O co ci chodzi, że it is not exactly what I ordered? To po prostu sobie to obróć, no.
Zrobiłem na odwrót. <laughs> Dałem na górę tą bułkę.
Idiota.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
O, SMS mi przyszedł, chyba prokurator napisał.
Pff.
No to czekaj, sprawdzę.
O! O, dał mi pieniądze.
To prokurator zadzwonił.
Czekaj, gościu! Gościu, czekaj! Ja cię jeszcze nie usmażyłem. Zostań.
O, kot, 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 mam kota, mam kota, kota mam, mam kota, mam kota, kot mi ucieka, ucieka mi kot, no kot, wracaj tu kot, no kot, kot, proszę, wracaj, nie uciekaj ode mnie, nie rób mi tego kot, proszę, kot, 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 okej, mam kota, mam kota, mam kota.
Masz kota, a ja mam gościa.
No to jeszcze peta się do nas przypieprzy.
<laughs>
Mysz! Mysz nam bułkę kradnie. To znaczy, to są frytki. No nie, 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 nie. Ja się na to nie zgadzam.
Kot ucieka, ale kot ucieka.
Ale mysz też uciekała. No to dwie pieczenie na jednym ogniu usmażymy. Dobra, już koniec z tym gustkiem. Dobra,
Czekaj. Weź ją jeszcze tak perfectly zrób i damy ją na tego, damy ją na talerz.
czekaj, on. No.
Platę.
What the fuck?
<laughs>
Zostaw biedną mysz.
No i jeszcze się nie dokodowała. To jest idealna mysz, ona jeszcze w łapsku trzyma frytasy.
<laughs> No właśnie. Mówię, że dwie pieczenie na jednym ogniu.
Czekaj, jeszcze dajemy ją, o, perfectly. Tylko teraz jej nie wyjmiesz.
No. Wyjmę. Daj mi ją.
Dobra, to wyjmij ją.
Co ty z... O, mam mysz.
Dobra. Ona ucieka! Ona jeszcze żyje.
Ona...
Dobra, musiałem zrobić naszą pauzę.
O, jakaś czarna mysz. To nie, to do śmieci. Frytasy zamówiłem.
Czemu ty jesteś takim rasistą?
No do śmieci mówię.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
O, dostawa. Czemu to pudło tak...
Zostaw frytasy. To moje frytasy.
Czemu to... Nie, bo moje.
No ty idioto.
<laughs>
Bo ja to na podłodze robisz.
Tak ma być. To jest to. Ser. We need syr. Masz cały dzień. Możesz się jeszcze podgotować. Spokojnie. A nie, po prostu cię od razu wrzucę.
<laughs> A, rozumiem, bo czarny.
Proszę, przestań być rasistą.
Dobra, już.
Każdy zasługuje do kogoś. <laughs> Zasługuje być w śmieciach. Tak samo jak ja. It. O. Prędkość chyba mi się zmniejszyła. Muszę jedną rzecz sprawdzić.
Nie, tu fried. Wyjdź, kolego.
Czekaj, bo chcę się chcę być szybszy.
Kurde, no.
Slightly fried, frozen.
Kolego, jesteś wyciszony.
Aha, super. Aha, bo ja mam tryb streamowania i ja nie słyszę, że jestem wyciszony. No, super.
O, perfectly fried.
Delivery uciekło!
Co?
Aaaa!
Co uciekło?
Przyniosłem, bo ser przywiozłem i truck odjechał.
Uciekli z towarem naszym.
Tak.
Sorry.
No kurde, nie zdążyłem baby zabrać do kosza na śmieci. Halo, ktoś chce iść do kosza na śmieci?
Frytki nam się palą.
O, idzie. Chodź tu.
Odblokowałem jakiś microwave hut. To nie no, chłopie, ta gra jest zarąbista.
Przyszło.
Co przyszło?
Bułki.
O.
Dwa bułki, czy no, bułki. Mięso i ser. Tylko czemu to... Jak ja mam to wziąć? Halo!
Co?
Co to się dzieje?
Ty robisz, psychopato?
O, dobra. <laughs> Wyleciało.
O, perfectly fried. No i zarąbiście.
Co tam gotujesz?
Nic.
Chcieliśmy mówić perfectly fried, więc jakby no, coś musiałeś gotować. Aha! Frytki się spaliły.
Nic nie ma w lodówce. Przysięgam.
To już pobiło czasem ten poprzedni film. O, dobra.
No. Już niedługo będzie trzeba kończyć.
Pora. No.
O! Ja pieprzę, jaki piłkarz! Kopnąłem frytki się na 300 metrów. Smażę talerz.
Co?
Jestem geniuszem.
Aha! Jego stamtąd teraz nie weźmiemy.
<laughs> No cóż.
Pora się zabić. Pora umierać.
No ja też. No to kończymy już, tak?
Czekaj, w sumie nie. A, szczur, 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 szczur.
Szczur, szczur, szczur.
No i uciekł.
No, uciekł. No. Od kiedy szczury potrafią otwierać drzwi?
Dobra. Chodź tu. Zrobimy pożegnalne umieranie. Pora umierać.
No. Nie, bo ty tylko.